Rock Wałbrzych to jest twój, Michał, autorski pomysł. Co tutaj się będzie działo? Już niedługo, bo ósmego lutego.
Tak jest, jest to całkowicie mój autorski pomysł. Jest to bazowane na tym, że wcześniej moja rodzina prowadziła biznes w podobnym kontekście. kontekście. Będziemy tutaj mieli okazję przyjść na koncert rockowy, koncert hip-hop, na stand-up o wysokiej jakości. Będą też kabarety, imprezy tematyczne. Spróbujemy jakoś wprowadzić rozrywkę w Wałbrzychu na jakiś wyższy poziom.
Odpalacie klub ósmego lutego. Co na otwarcie, jakie atrakcje?
Tak, otwarcie jest ósmego lutego, start o godzinie osiemnastej. Chcemy, aby otwarcie było to, totalnie lokalne, czyli lokalne gwiazdy z naszego podwórka. Jako gwiazda będzie to Saigon, pan Sławek, potem Oja i następnie zespół, zespół Hortus z Boguszowa Gorc. Także mam nadzieję, że po prostu no, lokalne kapele zrobią tutaj największą robotę. Nie chciałem specjalnie tutaj jakiejś wielkiej gwiazdy, aby po prostu też wspomóc lokal, lokal, lokalnych artystów.
Ale skąd w ogóle u ciebie taki pomysł, oprócz tego, że powiedziałeś, że jest to biznes rodzinny, skąd taki pomysł, żeby właśnie tego typu klub otworzyć w Wałbrzychu?
Wcześniejsza moja praca, czyli wypożyczalnia samochodów, totalnie dobiła mnie, jeżeli chodzi o stres i życie codzienne, więc chciałem wziąć, zrobić coś, co nie będzie miało nic wspólnego z motoryzacją. Ludzie, czyli artyści, kapele, z którymi prowadzę rozmowy, jest to rozmowa totalnie na innym poziomie, nie kręci się, nie, nie, nie są to rozmowy wokół samochodów i, i po prostu czuję, że zaczynam robić coś na nowo i, i to mnie napędza. Także tak to wygląda.
Brakuje tego typu miejsc w mieście?
Moim zdaniem, moim zdaniem tak, bo reasumując to, co chcę tutaj stworzyć i to, co tworzę i to, co tutaj będzie, sam bym poszedł na takie wydarzenia, nie? Także też nie mam już dwadzieścia lat, ale mam trzydzieści cztery lata, więc w moim targecie wiekowym podejrzewam, że będzie to jedno z najciekawszych miejsc, nawet niekoniecznie w Wałbrzychu, ale może i w okolicy.
ósmego lutego odpalacie, co po ósmym, bo wiem, że są już takie plany.
Tak jest. piętnastego, piętnastego luty zapraszamy na walentynki. Przyjedzie stand-uper, który napisał specjalnie program na walentynki, na wprowadzenie, Łukasz Kociszewski z Torunia. Następnie będzie Letni Chamski Podryw, którzy są znani z hitów Cinquecento i Pomidorowa. Potem ja jako organizator zaplanowałem rozdanie samochodów Fiat Cinquecento totalnie losowej osobie, czyli podczas trwania koncertu kluczyki z brelokiem zostaną rzucone publiczności. Kto złapie kluczyk, podpisuje ze mną umowę darowizny. Na sam koniec, na after, aby po prostu jak emocje opadną, Będzie tutaj D J Martin, Martin Wójda, który przeprowadzi głosowanie i sami Państwo wybierzecie rodzaj muzyki, w którym on dalszą imprezę poprowadzi. Także mam nadzieję, że na walentynki tutaj będzie gorąco.
A potem?
Potem mamy zaplanowane kapele, które będą z, jakby z rynku lokalnego, Wrocław i okolice. Z takich grubszych wydarzeń pierwszego marca będzie tutaj T D, trzynastego marzec będzie Don Góralesko, w kwietniu mamy zaplanowany koncert Włochatego, na Dzień Kobiet Karol Kopiec z supportem, także podejrzewam, że będzie całkiem dobre widowisko.
Będzie się działo, zapraszamy. A powiedz jeszcze, wjazd jest tutaj e, biletowany, czy nie?
Wszystkie imprezy będą wyłącznie biletowane, imprezy będą odbywały się głównie w sobotę. Może zdarzyć się właśnie tak jak w przypadku Don Góralesko, że będzie to piątek. Bilety będą sprzedawane albo na bramie klubu, a na większe wydarzenia takie jak T D, Don Góralesko czy, czy Dzień Kobiet, wszystkie, wszystkie bilety będą sprzedawane przez platformę biletomat kropka p l.